Cześć.
No.
Się jaja odpierdalają. <laughs>
No bez kitu, kurwa, to będzie kurwa content a la Big Brother, kurwa, zaraz.
No co? Co mam płakać? Nie dość, że mnie wczoraj wkurwili.
Płacz, płacz, będę, będę miał takie oglądalności, że to chuj.
Wczoraj i dzisiaj musiałem... Ty, Patryk, musieliśmy zapłacić za bilet siedem pięćdziesiąt wczoraj i dzisiaj, czaisz?
Hmm? No za bilety ci oddaję.
Ale co? Ale on nie daje kwitka, on nie ma tej kasy fiskalnej w autobusie, czaisz?
No bo oni teraz, kurwa, ty na te
Aha, bo teraz wszystko online.
No.
plastiki, kurwa, wchodzi, nie?
No, co za frajer, ja mówię ticket.
On nawet nie miał siana, żeby wydać mi resztę, kurwa.
No to ja Co za chuj.
No, jeszcze mu reszty nie wydał, no.
Czaisz? Takie oszustwo.
No i widzicie, jakbyście byli, kurwa, grzeczni, to byście mieli czas, kurwa, a tak to co?
Co? Jak co jesteśmy?
Jesteście niegrzeczni.
Jak co? Kiedy?
No nie wiem, kiedy ty jesteś niegrzeczny, przecież nie przebywam z tobą dwadzieścia cztery na dobę.
Grzeczny jestem cały czas. Jestem grzeczny. Tylko to...
A wy wszyscy, kurwa, grzeczni jak śpicie, kurwa, <laughs> jesteś.
Nie, no, jesteśmy grzeczni, przecież my nie broimy, no co? Co to mi da, że będę broił? Nic mi to nie da, jestem za to za stary już, wiesz? dziesiątego lutego, jak ci pisałem, skończyłem trzydzieści dziewięć lat i mnie już takie palawy nie interesują. Sobie życie ułożyć w końcu. I do tego zmierzam. Bo już jak raz powiedziałem, to na pewno już nie chcę być na dnie, uwierz mi. Bo to jest nieprzyjemne. Te dwa tu, te małe. Czy jak?
Cześć, Patryk zaraz przyjdzie, to ten.
Dobra. A to, to zostaje, tak?
To, to będziemy skracać.
Ale ty, tu gdzieś mówisz, róża jest, nie?
<clears throat> No róża jest tam.
Aha, tam. Aha, to będzie skraca. No ja, bo wczoraj coś pierdolił ten, nie? No, nie wiem, albo to... Chyba, że przesadzić ty.
Dawid, za tą szklarnię się ładować dalej, czy nie?
Tą szklarnię możesz też zdemontować.
Tu przy płocie dalej wchodzić?
W sumie to nie wiem, pokaż jak.
Patryk,
Pokaż jak to tu jest. Kurwa, jak ty żeś tu wlazł?
jak będzie to mam
No w sumie to jo, bo my i tak będziemy musieli tu ciąć ten żywopłot.
Tutaj wypierdolisz wszystko, tak?
No ten, w sensie...
No to ja tu na razie tego...
Jo, wypierdol to wszystko.
I tak będzie, trzeba będzie zerwać i tak, nie?
No. Także no dobra, wydup to ten i...
Zostaje to jak...
Tak, żeby można było tam wejść i ciąć, nie?
A to wypierdalaj.
Ej, bo to trzeba wyjebać, nie?
Tam, tam to rośnie, no. A to róża jest, to poczekaj, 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 to róża jest.
Nie, to, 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 to nie jest róża.
To jest róża.
Co, to jest róża?
Tak. To jest róża.
A ty, ona tak jakoś dziwnie wisi.
No. No to będzie trzeba obciąć. Weź sekator i opierdol to tak trochę.
Ja nic nie będę obcinał.
Nie, to obetnij, to obetnij. Bo to jest...
Co, to mam obciąć?
Ta, to, to obetnij. Jak ci muszę będę?
Ale to przy glebie czy ja? Przy glebie, nie?
Normalnie.
Nie, to ten, ten jeden przy glebie obetnij. A resztę zostaw na razie.
A jakbym na klacie trzymał.
<laughs> To na czole lepiej.
Kochani widzowie, teraz patrzcie. Tomek dwa lata nie jeździł samochodem.
Da radę. Rowerem jeździ, to da radę.
Okay. <laughs> Rowerem jeździ za radę. Marek pięknie. Tylko bramy nie rozje.
Co? No ta, ta. Żeby był przejazd. A. Udu, du, du, du. Tomeczek kierowca. A. <laughs> Ale wjechał.
Mówiłem, że da radę, nie?
Jest kierowca Formuły jeden, co?
Ale fajnie.
<laughs> Ale fajnie.
Mówiłem, że da radę, no.
To Volvo dobre, co?
Fajno.
Leci wszystko, biegi prawie wchodzą.
Prawie chodzą.
Wodą.
<laughs> Prawie, no. No, będzie ładnie wyhakany. No, ja muszę ogarnąć, gdzie jest prąd.
Ej, to zostawiamy, tak? Dobrze mówię?
Yy, tak, na razie, na razie to zostaw, no.
To drzewko, nie? No, no, dobra, dobra.
No.
Okej.
Ja. Musimy sobie ten różowy spray kupić, żeby zaznaczać krzaki.
Mamy biały.
A gdzie jest?
Na... Albo Volvo, albo na magazynie.
On co, w bagażniku by był?
No.
No nie ma. Ale jebie, banał z tego bagażnika. Nie ma. Ładny drzewo, po co?
Ja pierdolę.
Mała dziurka się zrobiła i wysypał. Patrz, jak pięknie obcięty.
Robię.
No, normalnie stoisz, nic nie robisz. Nawet ludzie w komentarzu piszą, gruby wejście do roboty.
Gdzie, a po co? Nie za to mi płacą.
<laughs> O Jezu. Co, znowu jest bardzo miła praca?
Oczywiście. Pogoda sympatyczna.
A patrz, widzisz ten płot z tyłu? Za tamtymi krzakami?
No widzę, wczoraj go oglądaliśmy.
Jo, i będziemy go chyba całego wymieniać od początku do końca.
Fajnie. Fajnie będzie go zdjąć. Rośnięty w żywopłot trochę jest, nie?
No, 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 no. Też będzie taka miła praca.
No.
Ty, ty tam masz koniec?
No tak.
Tak.
No. Chłop chciał jeszcze potem, żeby te chwasty, co rosną, te liściaste, żeby spróbować mu je wypierdolić. Wiesz, tu tego jest mało, ale tam jest trochę więcej.
Gdzie?
Ten cały, o kurwa, ten bluszcz, widzisz? Żeby spróbować go wypierdolić, jak się uda, to się uda, jak nie, to nie.
Ale mówisz o płocie?
No. O bluszczu tym, co wyrasta z płotu, nie?
Mhm.
Żeby go wypierdolić. Albo on chyba rośnie po drugiej stronie, to po prostu te długie nożyce, sekator i po prostu przy płocie, ciach, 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 żeby go widać nie było.
Tak, raczej. Mhm.
No. Będzie wtedy też ładnie. Tarata. A kontener to chyba ten większy się zamówi.
Zamówimy dziesięć kubików, kontener. Postawimy go tu obok, przy płocie.
I trawę wypierdol.
Bo nie chcę mu rysować kostki.
No.
Aha.
Chuj to na końcu zrobiłem. Dobra, to, to.
A tu się chyba nie zmieści. Kontener tu gdzieś, między krzakami.
No nie, no to, to rozpierdolisz mu wszystko.
No. No tu na tą kostkę może jeszcze by dało radę. On też na kółkach zjeżdża, nie? Podstawić pod ten. Na kostkę rozłożyć.
No ale jak on potem będzie ciężki i przyjedzie typ z tirem, żeby to zabrać?
No on go podnosi do góry. On se zsuwa haki, podnosi go i se wsadza.
No, no nie no. No tak, no ale on jeździ jeszcze po tym, nie?
Trochę tak.
No.
No jakieś gumowe maty by się przydało położyć wtedy na kostkę. Wiesz, takie grube, dwa centy, taką...
To nie wiem, to wydaje mi się, że to, że to jest bez sensu, to lepiej tu obok płotu i...
No.
A i tak trzeba będzie to dygać i tak.
No to, także czy tu, czy tam, te pięć metrów. Co popsułeś?
Nic nie popsułem. Mokro. To się wszystko lepi.
O, ale gnój. Hmm, te bety może zostawimy na razie, co?
No, a kiedy? Cały tydzień ma padać.
No ale jak chłop się zgodzi na resztę roboty, to będzie co robić.
No tak, ale... Już zacząłem, to te, te dwie bety już dzisiaj skończę.
O, zgrabienie będzie jeszcze gorzej.
<laughs> To się chłopaki będą martwić.
<laughs> Powiedz, gruby, bierzesz się do roboty w końcu?
Ja powiem tak, kurwa. Ten, co to napisał, nie, to nie jego sprawa, kurwa, co ja w życiu robię. Poza tym nie. Za mało mi płacą, kurwa, żebym się za robotę wziął.
Ale ty sam zapłacisz.
No właśnie dlatego też to mówię.
<laughs>
<laughs>
No ale patrzcie, ludzie, gruby wziął się do roboty. A gruby to jest twój stary, a nie Kowal. <laughs>
Dokładnie tak, kurwa.
Kowal jest puszysty.
Ja jestem dobrze zbudowany.
Tak.
Mam grube kości, pierdol się.
<laughs> Myślisz, Tomek, że Kowal jest gruby?
Myślę, że troszeczkę.
Troszeczkę? Chyba jesteś nagulany, kurwa.
Oj, kurwa, Jurek, Jurek.
<laughs> Nie, to Tomek.
Jaki Jurek?
A to Jarek. <laughs> Jarek to...
Jak ja jestem gruby, kurwa, to ty jesteś Jurek.
Co?
<laughs> Ale to Tomek powiedział.
No i chuj, Tomek po premii, kurwa.
<laughs> Po czym? <laughs> Jarek jest Kowal gruby, czy nie?
Co jest?
Jest gruby, czy nie?
Potężny.
Teraz się dobrze, kurwa, zastanow, co powiesz, kurwa.
<laughs> Jest potężny, powiedział.
No i bo o, o.
Potężnie dużo tłuszczu, nie? <laughs>
Ja za, zależy w jakim sensie, nie?
No.
O co chodzi?
<laughs> Kowal, chyba, chyba jesteś okłamywa okłamywany. <laughs>
Chyba nie.
Chyba tak.
Chyba nie.
Ty, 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 ty. A wy zostawcie suba i lajka. Powiedz.
Nie, w dupie ich mam. Wyzywają mnie od grubasów, to...
To nie muszą.
To nie muszą.
Ojej.
I tak zapierdalam, że maszyna nie wyrabia.
Co ci się dzieje?
No nie wiem, chłopie, kurwa, zaczęła tak jebać plastikiem spalonym.
Pa, dym leci.
No.
Nie wiem, czy to widać na kamerze. Skąd ten dym leci? Aha, to ten. To nie wiem plastikiem, ona jest zimna. Wiesz...
Nie, ale mi z motoru dym leciał.
On jest zimny. Wiesz, z czego ten dom, dym leci? Zobacz, ta ziemia jest ciepła. Te trawy i wszystko, jak cały czas trom, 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 mocno się zacierają, to ta trawa zaczyna się jarać.
No dobra, no ale ja wiem jak ten wal... Możesz się Tomka zapytać, bo specjalnie go zawołałem.
Tak?
No.
Co, psuje maszynę?
Proszę?
Psuje maszynę kowal?
No trochę się dymiło.
Żeby mi nie mówili, że ja nic nie robię. <laughs>
<laughs> Nie, no teraz nic nie czuć.
Dobra, ten ja tak sobie tu teraz posprzątam to, wywalę.
No.
I odpalę ją na nowo. Jak będzie działać, to będzie działać. Jak nie będzie, to nie będzie i tyle.
Na gwarancję się odda. Nie, ono ma już chyba ponad dwa lata.
No bo my ją w sumie do działki kupili, nie?
Po dwóch lat może mieć. No nic, to nie psuj maszyny. A i tak musiałem przyjść, bo mi się Bena kończy.
O, ta maszyna zsie to jak głupie, co?
No, człowieku, już całą prawą stronę zrobiłem prawie. Już jestem tam z tyłu, w pizdu przy końcu. Jarek jak do mnie szedł, to jak na spacer. <laughs> Idzie, idzie, a mnie nie ma. <laughs>
Z tym kubkiem w dupie, kurwa, <laughs> to na pewno nie był przyjemny spacer.
O, o nie, to twoje. Za czasy zajarać chyba, co? Czy jaraliście?
No my już, ja, ja przed chwilą skończyłem, no.
A ty, Tomek?
Co?
Jarałeś?
Tak.
No i chuj, sam będę palił. <laughs>
Ale chłopie, panie. To jak kurwa, jak ty dymi?
Wiem, wiem. Wiem chyba, co się stało. Potrzebny śrubokręt.
Co się stało?
Wszystko pięknie jest.
Kurwa, ale no.
Klei się to gówno, co?
O, Tomek mistrz chowania. <laughs> Chcę usiąść i zjedz. Patrz człowieku, jak ładnie obcinty. Pa. Zobacz, jak do linijki. Ale to musisz przejść, żeby zobaczyć. Zobaczcie, jak pięknie. Zobacz, jak ładnie. Kurwa, no ładnie w chuj, co?
No ładnie.
No. Da, po całości. Zobacz, jak malutko obcinałem, tylko żeby równe dziewięćdziesiąt stopni takie zrobić, nie? Nie wiem, czy to w kamerze widać?
Mhm.
Nie widać chyba. No co? Tam też cały już.
Tam?
Tam też, do końca.
Aha.
Patrz, to takie przejście, żem zrobił ładne. A patrz, z czego jestem najbardziej zadowolony. Chodź tamten róg. Patrz, człowieku, na to przejście tu. Tu było takie brzydkie. Zrobiłem tak pięknie.
No tu jest chyba wejście do domu.
Patrz. Ostra ci idzie, co?
No.
Patrz, to nawet na kamerze wygląda, pa. Patrz na kamerę. Patrz, człowieku. Cyk. Cyk. No człowieku. Którym się postarał. I tutaj tak grubo odcinał, bo to tak dotąd było.
Mhm.
Tak, tak, tak dotąd było. Kurczę, ale dojebał, co? Kurwa, na tym chyba z pięć minut stałem. Sekator wygrał z piłą. Jednak sekator lepszy.
Znowu zepsuł, widziałeś?
Ta, na bank. To już tak było.
Tak, tak.
Wojna z korzeniami. Zaś Tomek powie, że to jest fajna praca.
Oczywiście, że fajno.
<laughs>
Normalnie.
Fajna?
A jak robić? To jest normalnie.
Gówno. Za linę Wolwiaka i jedziemy. <laughs>
Człowieku to chłopie, zawieszenie zostanie, a Volvo pojedzie dalej.
<laughs> Ośka pęknie.
Tą stronę dojedziemy.
Jednak nie idzie tak łatwo, co?
Nie, tu idzie tak nie wchodzi.
Chodź z tej strony.
No najlepiej by było.
Pierdol obok tutaj. W tą stronę pójdzie.
Oj, człowieku, on jeszcze siedzi.
Ja pierdolę.
Chodź, Jarek, złapiemy.
Nie da rady, ja ci mówię.
Nie, on jeszcze siedzi. O! Kurwa. Herkulesi. E.
Raz, dwa.
Dawaj go! Jesteś mój! Tyjo! Tyjo!
No dobra.
Dałem radę. Normalnie. Pa, tu jest ten korzeń jebany.
No.
No. Musi iść. Jeszcze. Jest suko. Poczekaj.
Odpocznij chwilę.
Już się spyla, ty. Taki kawałek drzewa, ty.
Ty, a co pijecie w pracy normalnie?
Co?
Co pije ta w pracy normalnie? Kole?
No.
Też Tomek?
A, cokolwiek.
Nie. Do dzisiaj na zakupy to kupię z dwa sześciopaki do auta wsadzę. Zawsze będą. Dobra, ciąg dalszy nastąpi. <laughs> Bóg go teraz. Teraz do, do ciebie, Jarek.
Daj.
Raz, dwa.
Dwa, trzy.
Raz.
A tu gdzieś trzyma, wiesz?
No.
Tam gdzieś trzyma, no. No. Uważaj. No.
Z tej strony teraz trzyma. Tu, gdzie my go obalamy. Tu.
Doma, nie?
No. Raz, dwa. O, wyszło coś?
Coś poszło, no. Coś poszło, no.
Dobra. Do mnie teraz. Wyszedł? Tu go gdzieś trzyma. Tu, no.
Tu trzyma, no.
O, tu jest korzeń. Ostatni.
Tu jest, no.
O, nawet dwa.
Weź te.
Jo, senator.
No życie.
Do tego je też używamy. Ja, ja. I jeszcze jedno. I już wyjdzie sobie. O!
Co ty myślałeś, że co? Nie damy rady? Poszedł?
Jo. Bajka. Gdzie zasadzić? <laughs>
<laughs>
A. Tutaj rajta. Ciężka robota była. <laughs> Dla tych, co mówią, że gruby nic nie robi. <laughs> Ojej.
Ale ta kurwa siedzi, ty. Oho, ho.
Trochę tak.
No.
Oj, oj.
No, trzyma go w chuj, nie? O.
Dobra, poszedł. A, jest Tomek siłacz. Co zrobił? Co zrobił? Tomek jest siła chyba, co?
Zobacz tych, co się pracy boją.
Ty chamie.
<laughs> Wraca na swoje miejsce.
Czekaj, ja zajadę tu. Daj trochę opierdol to z tego. Czekaj, nie
No, z tej ziemi trochę. Jest wywalony. Jak wyglądasz?
Jak menel.
Gdzie idziesz?
Odlać się.
A, a pokaż, jak wyglądasz. No pokaż. Nie pokażę.
Czy ty kurwa musisz za mną chodzić?
<laughs> Tak.